Witam serdecznie Państwa na konferencji pomeczowej pomiędzy Karpatami Krosno a Wólczanką Wólka Pełkińska. Chciałbym Państwu przedstawić trenera drużyny przyjezdnej, pana Marka Rybkiewicza, trenera krośnieńskich Karpat, pana Czesława Owczarka. Zaczniemy od podsumowania meczu. Bardzo proszę pana trenera o podsumowanie w kilku słowach tego, co widzieliśmy.
Emocje były duże. Cieszę się z wyniku. Chciałbym bardzo drużynie podziękować za to, że zrealizowała każde zadanie, które jej powierzyłem. Zrealizowała to zadanie w 95%, ten 5% zostawiam jako margines błędu. No cóż, no, ja przed sezonem powtarzałem cały czas, że my nie będziemy tu przed nikim w tej lidze klękać, kłaść się. Po prostu będziemy z każdym walczyć o 3 punkty, ponieważ chcemy się utrzymać, a nawet więcej, chcemy sprawić psikusa i tą ligę wygrać. Ja wiem, że ten zespół stać na to, ten zespół potrzebował czasu. Już tydzień temu pechowo przegraliśmy z Motorem Lublin. Po zwycięstwie z Resovią dzisiaj wygrywamy na Karpatach. Mówię, jeszcze raz chciałbym podziękować drużynie za zaangażowanie. Mamy super atmosferę w zespole, więc cieszę się z tego wyniku i walczymy dalej o 3 punkty w następnym meczu.
Bardzo proszę pana trenera.
No, gratuluję zwycięstwa gościom. Natomiast to, co my mieliśmy zrobić w 15 minutach, to przeciwnik zrobił to w ciągu 90. Po prostu jeśli nie wykorzystuje się sytuacji, które się stworzyło, to trudno myśleć o dobrym wyniku. Na pewno proste błędy również zdecydowały przy stałych fragmentach gry, że ta szala zwycięstwa została przechylona w trakcie meczu na szalę gości. Tak jak mówię, proces budowy drużyny no to trwa niestety dość długi czas. Dzisiaj ten mecz na pewno pokazał, że jesteśmy w fazie, nie jesteśmy jeszcze doskonali i nie jesteśmy idealni, bo nikt nie jest i tak naprawdę nikt nie ma patentu na wygrywanie. Dlatego potrzebujemy czasu, żeby to i podchodzimy do tego z pokorą i cierpliwością, do tego, żeby realizować swój plan, który sobie założyliśmy. Oczywiście martwi nas ta porażka, ale na pewno nie zabija.
Bardzo dziękuję. Zapraszam Państwa do zadawania pytań trenerom.
Panie trenerze, ta zmiana Sikorskiego w 20 minucie to kontuzją, tak?
Kontuzja.
To odnowiła się, czy coś?
Mieliśmy puchar. Tak, odnowiła się. Graliśmy Puchar Polski teraz jeszcze w środę, także zagrał też 45 minut, bo ten uraz jest cały czas niedoleczony.
Panie Marku, pamiętam, jak pana zespół inaugurował swój pobyt w trzeciej lidze. Taki mecz z Avią Świdnik. To była radosna piłka, dużo swobody w obronie i zupełnie pan tutaj zaprezentował inną filozofię piłki nożnej tutaj w Krośnie. Teraz ta drużyna <laughs> gra zupełnie inaczej niż wtedy, gdy pan zaczynał w trzeciej lidze.
To wie pan, no bo miałem takich ludzi, jakich miałem w tamtym sezonie w trzeciej lidze. W tym momencie wzmocniliśmy się obrońcami z Wisły Sandomierz, piłkarzami doświadczonymi, którzy... Ja liczyłem na to, że ten zespół jednak będzie grał rozsądniej. No bo trzeba było grać rozsądniej, bo wyniki 3-3, 6 wyników w tamtym sezonie jest 3-3, no to nie są do pomyślenia w tej lidze. Więc myślę, że teraz to zaprocentuje, że będziemy grali rozsądniej w piłkę. No i tak to wygląda, że gramy rozsądniej, mówię już. Wiele meczy graliśmy bardzo rozsądnie w piłkę. Mało, mniej, zdecydowanie mniej bramek tracimy, a skuteczność, jak widać, pozostaje.
Bardzo proszę.
Panie trenerze, lubelscy dziennikarze informowali mnie, że Lublinianka zgłosiła się z propozycją, żeby zmienić gospodarza. Dlaczego nie zgodziliście się grać w Krośnie w meczu w najbliższej kolejce?
No, zgodziliśmy się.
Zgodziliście się?
Zgodziliśmy się, ale nasze warunki zostały przyjęte przez Lubliniankę.
Nie zostały przyjęte.
Nie.
I grać będziecie w Lublinie na stadionie Motoru, starym, na tym starym stadionie, takim relikcie.
Chyba tak, nie wiem dokładnie, chyba tak.
Ale ja z Rudnitowski pewnie. Stary.
Mhm.
A Krzysztof Zaręba nawet nie wziął udziału w kontuzja.
Kontuzja.
Jak długo? Nie wiadomo jeszcze. Jakoś na treningi?
Obtarta pięta generalnie, także nie mógł buta włożyć, także to go wykluczyło z gry dzisiaj.
Dzisiaj niewidoczny był też Piątkowski. Czy to też spowodowane jest jakimś urazem?
Myślę, że nie.
Przyzwyczaił nas do trochę takiej dynamiczniejszej gry.
No powiem inaczej, no, sami panowie możecie ocenić każdy mecz, co wnosi poszczególny zawodnik. No, tak jak nie mam patentu na wygrywanie, tak na pewno nie każdy zawodnik nie ma tego patentu, żeby tą formę utrzymać wysoko. Zdarzają mu się słabsze mecze. To jest widoczne przede wszystkim, jeśli zespół słabiej gra. Także w pojedynkę się nie wygrywa meczu i to przede wszystkim zespół, kolektyw walczy o to, żeby wygrać. I gdzieś tam rzeczywiście, jeśli słabsza dyspozycja jest całego zespołu, to odbija się również na poszczególnych jednostkach.
A propos Piątkowskiego, panie Marku, to może pana zawodnicy, którzy go znają z Wisły Sandomierz, razem z nim grali w tamtym sezonie, potrafili odpowiednio się na niego ustawić dzisiaj.
No. To 11 lat temu Jarek Piątkowski wchodził do Siarki, to wtedy już byłem jakimś dojrzałym zawodnikiem. Pamiętam Jarka doskonale, później jego kariera się tam potoczyła. No też się, powiem panu, obawiałem i zwróciłem uwagę zawodnikom. Myślę, że to, co pan powiedział, no to jakiś tam sens w tym jest. No, znali tego zawodnika i uczulałem na tego zawodnika moich zawodników.
Bardzo proszę.
Ktoś z Państwa chciałby jeszcze zadać pytanie?
Nic, dziękuję.
To dziękuję bardzo za przybycie.
Dziękujemy.
Zapraszam na konferencję po następnym meczu. Myślę, że będzie zdecydowanie bardziej szczęśliwy. Także dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Dziękuję jeszcze raz, trenerze.